Witam was wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony to ja Hudson i w dzisiejszym materiale chciałbym poniekąd jakby zrecenzować, czy tam po prostu wystawić moją opinię odnośnie 30 lat WrestleMania w grze WWE 2K14, czyli 2014. Bo wczoraj przeszedłem ten tryb, zajęło mi to może z 5-6 godzin, chociaż czy 5, czy... No trochę czasu mi to zajęło, przyznam, dużo czasu znowlife'iłem na to, no ale wydaje mi się, że było warto. Na wstępie powiem, że według mnie był to lepszy tryb niż Attitude Era. Co prawda Attitude Era też było czymś nowym, to było jakby wprowadzanie do tych ciekawszych trybów, do tych prawdziwych historii, a nie do tych, które były przed trzynastką. Pamiętamy, co to były za historie i to były głupie historie. No ale teraz 30 lat WrestleMania według mnie jak najbardziej na plus. Wiele momentów było dla mnie bardzo fajnych, zaskakujących. Nawet w niektórych momentach czułem emocje, jakie były podczas tych meczy, ale też było parę momentów, które niestety mnie zdenerwowały, a w ostateczności wkurwiły. I to mocno. Zacznijmy od samego początku. Co mi się podobało? Wiele walk było bardzo fajnie ustawionych. Mieliśmy te fajne WrestleMania Moments, co mi się strasznie podobało. Nie było żadnych problemów, że raczej w jednym momencie miałem, że ten WrestleMania Moment mi się nie chciał jakby odpalić i się wnerwiłem, bo tak naprawdę walczyłem przez 10 minut, to było chyba walka The Rocka z Hulkiem Hoganem. Czy tam The Rocka, nie, The Rocka z Stone Coldem i tak naprawdę nic mi się nie działo. No ale w końcu ten WrestleMania Moment wszedł na swój tor i wszystko mogłem dalej rozegrać, więc to mi się straszliwie podobało. Tak jak mówili, no gracie normalny mecz i tutaj nagle coś wam wyskakuje, coś macie zrobić, więc to wyszło im jak najbardziej. Kolejną sprawą są fajne mecze, podobały mi się te mecze. Niektóre były wrzucone czy na siłę, nie wiem. Tutaj pokażę wam mniej więcej listę tych meczy. Na przykład z pierwszej WrestleMania Andre the Giant kontra Big John Studd. Wiecie, ja tych dwóch zawodników w sumie nie znam. Znam Andre, ale tylko z walki z Hoganem. Więc no, rozegrałem ten mecz tak o. W sumie to był Body Slam Challenge, więc też było fajne. Bardzo fajnie to wszystko wyglądało.
Potem mieliśmy Hogana z King Kong Bundym w klatce. Bardzo fajny mecz, pierwszy mecz Hoganem, zarąbiście markowałem. <laughs> Potem mieliśmy Intercontinental, walkę o pas interkontynentalny z WrestleMania trzeciej, Randy Savage kontra Ricky Steamboat. I w tej walce zauważyłem wielką różnicę, ponieważ w pierwszych dwóch walkach mieliśmy brawlerów, którzy byli wielcy, którzy byli silni. A w walce z WrestleMania trzeciej walczyliśmy szybkim Rickym Steamboatem i co mi się naprawdę spodobało, zauważyłem różnicę pomiędzy poruszaniem się mniejszego zawodnika, a większego zawodnika. I to na samym początku, już w tej trzeciej walce, bardzo, bardzo, ale to bardzo mi się spodobało. Bo jednak w niektórych częściach było tak, że niby graliście tym Big Showem, ale on i tak był szybki, on i tak się szybko ruszał. A tutaj czuć po prostu tą masę. Siłę i to wszystko inne, yeah. Jeżeli chodzi, no tutaj, co mi się jeszcze podobało, zdecydowanie walka Hulka Hogana z Ultimate Warriorem, Macho Mana z Hulkiem Hoganem, Andre the Giant, Hulk Hogan, w sumie to było takie sobie, ale tak samo jak walka z WrestleMania, Bret Hart Yokozuna, gdzie później Hulk Hogan wszedł, była całkiem spoko. Tym Yokozuną się o dziwo strasznie fajnie walczy, nie spodziewałem się, że będzie tak dobrze mi się nim grało. No i co tutaj jeszcze mogę powiedzieć, ludziska, no tryb jak najbardziej bardzo fajny, każdemu fanowi wrestlingu polecam zagrać w ten tryb, polecam go przejść. No jednakże są takie rzeczy, które mi się nie podobały. Mianowicie myślałem, że przed każdą walką będzie film promujący tą walkę, a okazało się, że tak naprawdę połowa meczy była z promem, a połowa meczy była bez proma. No i w sumie nie przejąłbym się, ale wiadomo, dla młodszego widza, który tak jak ja, nie oglądał walk tam Big John Studda, Hulka Hogana, ja bym się chciał dowiedzieć, dlaczego oni ze sobą walczą, co do tego doprowadziło. No i tego w niektórych meczach nie było i najbardziej zabolało mnie to w momencie, gdy mieliśmy walkę Triple H'a z Randym Ortonem z WrestleMania 25. Dlaczego mnie to zabolało? Ponieważ według mnie walka była straszliwie słaba, jeżeli chodzi o tą w 30 latach WrestleMania. Nie mieliśmy momentu, gdy Triple H uderza Randy'ego młotkiem. Nie mieliśmy momentu, kiedy Triple H kopie w głowę Randy'ego Ortona. Nie mieliśmy tego całego fenomenalnego wstępu do tej walki. Przecież feud Triple H'a z Randym Ortonem to był jeden z najlepszych feudów w tej federacji, a my tego nie mieliśmy. Więc dla młodszego widza, młodszy widz powie, że ta walka była po prostu słaba.
I że na przykład jej nie będzie chciał obejrzeć tylko dlatego, że w 30 latach WrestleMania nie została ona odpowiednio zrobiona. Tak samo w walce z 26 Chris Jericho Edge brakowało mi tego speara po meczu, który Edge wykonał Chrisowi Jericho. No tego mi brakowało. Oczywiście były plusy, jak na przykład Miz John Cena, gdzie po walce wszedł The Rock. Powiedział, że walka ma się rozpocząć jeszcze raz i wtedy był Rock Bottom. Podobała mi się walka Goldberga z Brockiem Lesnarem, gdzie Stone Cold był jako sędzia specjalny. W sumie ta walka była taka sama jak na WrestleMania 20, czyli słaba. No i ten Undertaker Shawn Michaels, naprawdę niektórych rzeczy mi też brakowało. Na przykład było wykonaj Tombstone'a za ring. Szkoda, że to nie było wklepane w WrestleMania Moments, gdzie Shawn Michaels chciał wykonać Moonsaulta za ring i wtedy Undertaker złapał go pod Tombstone'a. No takich rzeczy wiadomo, dla niektórych to mogą być pierdoły, ale najbardziej boli mnie walka z WrestleMania 25 Triple H Orton, że tam nic nie było, tylko było napisane, że to, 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 ale przecież to był najfajniejszy feud w federacji i to no zabolało. Chris Jericho, Shawn Michaels, dobra walka. Jeszcze nie podobało mi się zbytnio z WrestleMania, poczekajcie, to była WrestleMania 10. O pas interkontynentalny Razor Ramon kontra Shawn Michaels. Według mnie mogli zrobić tą walkę lepiej, mogli ją przygotować lepiej. Brakowało mi tego body splasha, który Shawn Michaels wykonał na Razorze. Brakowało mi tego ataku drabiną, który Shawn Michaels też wykonał na Razorze. No ale ogólnie, no ogólne walki były dobre. Nie narzekałem, ja to też w sumie chciałem szybko przejść, ale i tak wszystko, co tam było, czytałem. No ale tak jak mówię, w niektórych momentach mogli dać ten film promujący, w niektórych momentach mogli te walki zrobić lepiej, mogli dać 2-3 WrestleMania Moments więcej, no a tak naprawdę w tych ważnych meczach tego zabrakło. Tak samo nawet Bret Hart, Stone Cold, walka się przecież zakończyła w zaskakujący w sumie sposób, gdzie Stone Cold trzymał w sleeper holdzie Breta Harta, Bret Hart jakby wskoczył na narożnik, potem polecieli w tył, no i w taki sposób Bret Hart przypiął Stone Colda. Tam pewnie nie zrozumiecie, ale jak zobaczycie, to będziecie wiedzieć, o co chodzi. No i tego też nie było w WrestleMania, w 30 latach WrestleMania, tam było po prostu wygraj poprzez taki szybki pin, no. No ale szkoda. To jak najbardziej szkoda. Teraz, czy coś jeszcze mi zostało? A właśnie, minusy, ludziska, ja rozumiem. John Cena, ja nic do Johna Ceny nie mam. Ostatnimi czasy zaczynam go lubić. Nie przeszkadza mi, o, w takim, w tak, także powiem, o, nie przeszkadza mi jako zawodnik, ale Za dużo było walk Johna Ceny. Mieliśmy Cenę z Big Showem, mieliśmy Cenę z JBL-em, mieliśmy Cenę z Shawnem Michaelsem, Cenę z Edge'em i Big Showem. Mieliśmy... Co tutaj jeszcze? O. Cenę z Batistą. Cenę z The Rockiem i Cenę z The Rockiem numer 2. 7 razy ten gościu wystąpił i strasznie mnie to wnerwiło. Ja wiem, że on występował w tych ważnych meczach, ale przyznam wam się, ludzie, szczerze, że WrestleMania 29, 3 The Rock kontra John Cena, ja myślałem, że ja tego nie zrobię. Myślałem, że zaraz rozpierdolę tą płytę i byłem bardzo tym faktem, no, bardzo byłem wnerwiony tym faktem, bo macie taki moment, gdy ja grałem na normalnym, bo nie chciałem się za bardzo wnerwiać i musicie wyjść z sharpshootera. Ok, Rock ma signature, zapina wam sharpshootera. Rock ma już rock bottom. Rock bottom wam wykonuje, raz, dwa, no udaje wam się odkopać. Wy nabijacie sobie te signatury i musicie wykonać raz Five Knuckle Shuffle, później dwa razy Attitude Adjustment i przy tym The Rock kontruje te Attitude Adjustment strasznie, strasznie często. Potem musicie ukraść Rock Bottom Rockowi. Oczywiście to jest wiadomo, klikacie tam R1 i strzałkę w górę, no to tak to kradniecie w sumie. Ale The Rock też kontrował Rock Bottom, co mnie strasznie wnerwiało. I później macie moment, gdy musicie po tym Rock Bottom przypiąć. Pokazuje się film, gdzie oczywiście nie udało się przypiąć i macie coś takiego. Wykonaj Attitude Adjustment na Rocku i przypnij go. I teraz tak, wy macie nieskończoną ilość finisherów, Rock ma nieskończoną ilość finisherów. Rock kontruje za każdym razem, kiedy staracie się wykonać Attitude Adjustment. I to mnie tak naprawdę, ludziska, wnerwiło. Ja 4 razy próbowałem zrobić tą walkę. Za czwartym razem zmieniłem poziom trudności na łatwy i tak były problemy, i tak mi Rock kontrował, ale jakimś cudem udało mi się to Attitude Adjustment wykonać i tak skończyłem ten tryb. Tylko że tak jak mówię, ludziska, no straszliwie mnie to wnerwiło i mięso poleciało, bo ostatnia walka, a naprawdę to była taka walka, która mnie totalnie wnerwiła. No i niestety, ale to doprowadziło do tego, że no wiele przekleństw poleciało, a nie lubię przeklinać. <laughs> Śmiałbym się. No i to w sumie tyle, jeżeli chodzi o te 30 lat WrestleMania.
Jeszcze tak dwa mecze, ludziska, naprawdę. Shawn Michaels, Ric Flair i Shawn Michaels, Bret Hart. Te mecze też spowodowały, że zacząłem czuć te emocje, jakie panowały na arenie. No i tak, jeżeli miałbym ocenić ogólnie te 30 lat WrestleMania, no to dałbym 5 na 6. Tak jak mówię, albo 4 plus na 6, bo brakowało mi tych filmów promujących, brakowało mi niektórych WrestleMania Moments, które według mnie były bardzo ważne, szczególnie w walce Triple H'a z Randy Ortonem. No i wnerwiał mnie ten John Cena w ostatniej walce i The Rock, no ale no coś musieli zrobić, wiadomo, tylko ja już w pewnym momencie powiedziałem, że z tej gry robi się pierdolony Dark Souls, bo tak to później już wyglądało, ten Rock wszystko kontrował, ja się tylko wnerwiałem, ja nie potrafiłem skontrować, on kontrował i ach, poszło mięcho. Ale ogólnie bardzo mi się to podobało. Jeżeli coś jeszcze bym mógł dodać, Defend the Streak, czy tam jak to tam się nie nazywa, ogólnie według mnie to nie jest aż takie trudne pokonać Undertakera w tym trybie. Ja zrobiłem swoją pierwszą walkę, wybrałem do tej walki Shawna Michaelsa i pokonałem go. Pokonałem go po 9 minutach. Co prawda dużej ilości punktów nie zgarnąłem, bo tam chyba tylko 50 tysięcy. Ale no wydaje mi się, że był ten tryb tak zapowiadany, że to nie wiadomo, jak trudne będzie, a wystarczy tylko wyciągnąć Undertakera za ring, okładać go za ringiem, wrzucić go do ringu, wykonać mu 2-3 Sweet Chin Music i po prostu już będzie tyle. Jeżeli chodzi o obronę streaku, jeszcze nie próbowałem. Jeżeli chodzi o odblokowania tych wszystkich pasów, wydaje mi się, że kupię ten akcelerator za 7,50 czy tam za 7 zł. No bo tam jest, że musicie obronić pas, tam, znaczy nie, zdobąć pas używając swojej stworzonej postaci, jeszcze dodatkowo w tym Rival Mode. Ja już ten universe zrobiłem tak, że mi naprawdę to pasuje, naprawdę mi się podoba i nie chce mi się zbytnio tam mieszać. A żeby mieć mistrzostwo NXT i tag teamowe NXT, no to chciałbym kupić ten akcelerator. Przy okazji te wszystkie inne pasy, których nie odblokowałem, przy okazji Eddie Guerrero, pokonaj Brocka Lesnara na arenie No Way Out, na legendarnym trybie, no cholera, nie posrało mnie. No i jeszcze Undertaker, też macie pokonaj, żeby dostać ciuszki Undertakera, czy tam samego Undertakera, musicie pokonać w tym Defend the Streak Undertakera na przykład Dieslem, na przykład Big John Studd, znaczy nie Big John Studem, jak on się nazywał? King Kong Bundy, nie? I to jest takie, no wiecie, ja nie mówię, ja bym pokonał tego Takera, ale ja wolę wybrać Shawna Michaelsa, CM Punka, Hulka Hogana, Goldberga, wiecie.
Tymi osobami się by chciało to robić, ale tak jak mówię, no nic specjalnego te 30 lat WrestleMania, znaczy ten Streak Mode, nic specjalnego według mnie. Bo da się go pokonać i to nie jest aż takie trudne, jak zapowiadali, albo przynajmniej ja miałem szczęście, albo dlatego, że grałem Shawnem Michaelsem. Jeżeli chodzi o Universe, postanowiłem nie ingerować w ten mój Universe za bardzo, po prostu tylko i wyłącznie usunąłem pasy tag teamowe z Shieldów, usunąłem Mistrzostwo Stanów Zjednoczonych z Ambrose'a, bo chcę z niego zrobić mistrza WWE. Wpieprzyłem wszystkie legendy do Raw i do SmackDown. No i póki co czekam na te Community Creation, aż wreszcie tam powstaną jakieś porządne postacie, żeby zrobić te moje Ring of Honor połączone z TNA. No i póki co fajnie mi to chodzi, póki co filmiki się pokazują, nie są za bardzo różnorodne, ale ja dopiero przeszedłem jakby jeden tydzień. Walki, jakie są ustawiane, bardzo mi się podobają, rywalizacje też są ciekawe. No i ciekawe rzeczy się w sumie dzieją, więc postanowiłem nie ingerować. Wiecie, po prostu, że chcę mieć CM Punka z Danielem Bryanem na WrestleMania 30. Mógłbym to zrobić w prosty sposób, ale mogę też tak się postarać, żeby ten CM Punk na to zasłużył. Tak samo chcę zrobić walkę Rybacka z Goldbergiem na WrestleMania 30. No i planuję, że po prostu Ryback wygra pas wagi ciężkiej, a Goldberg wygra Royal Rumble albo Elimination Chamber. Ale to się jeszcze wszystko okaże. Widziałem, że zostało dodane ten King of the Ring, zostało dodane jakiś No Man's Land, że wszystkie walki są w klatkach, czy jakoś tak. No i jeszcze tam coś było. W ogóle ten No Way Out zostało dodane. Nie wiem, co tam może być, nie wiem, jakie mogą być walki, ale chyba to zmienię na te walki w klatce. Zresztą zobaczymy sobie. <laughs> No i jak na razie jestem bardzo pozytywnie nastawiony do WWE 2K14. Czekam, aż wreszcie będę mógł pobrać Ultimate Warriora, którego dostałem w preorderze, bo nie wiem, ale chyba muszę czekać do pierwszego, bo póki co mi się nie chce pobrać. No i jeszcze taka może ostatnia rzecz na zakończenie. Zresztą ci, którzy już chcieli posłuchać tylko o 30 latach WrestleMania, już to pewnie wyłączyli. A ci, którzy jeszcze oglądają, bardzo wam dziękuję i kocham was. Kocham was naprawdę. Przejdźmy jeszcze do DLC, bo tutaj chciałbym jeszcze raz ten temat poruszyć, moi drodzy. Akcelerator sam kosztuje 7 zł, czy tam 7,50. Ten cały Season Pass kosztuje 80, 79 zł, ludziska. To jest dużo. Ja na moim... A co to tak chodzi jak kupa? Ja na moim portfelu tym PlayStationowym mam tylko 40 zł i muszę jakoś wykminić, jak mieć na to, co mnie rajcuje. I może jesteście ciekawi, może wy też chcecie jakoś pokminić o tym, ale tak, jeżeli chodzi o NWO Pack, z niego interesują mnie X-Pac i Mr. Perfect. Scotta Steinera nigdy nie lubiłem. Macho Man Randy Savage mam go, Scott Hall mam go jako Razor Ramon i Kevin Nash mam go jako Kevina Nasha, czy tam jako Diesla, więc ja tego nie potrzebuję. Tak samo za ten cały Season Pass dostajecie Outsidersów, czyli Razora Ramona i Kevina Nasha, co jest według mnie bezsensowne. No więc z tego DLC tylko i wyłącznie bym kupił X-Paca i Kurta Henniga. Z DLC tego, czyli według mnie tego najlepszego, kupię Bigiego Langstona i najprawdopodobniej Fandango i oczywiście te wszystkie 30 akcji. Tylko tak, muszę tak wykminić, żeby stać mnie było na akcję, na Bigiego Langstona i na X-Paca. Bo Mr. Perfect mogę darować, Fandango mogę darować, ale Bigiego nie daruję, X-Paca nie daruję, 30 akcji nie daruję. Więc zobaczymy. Jeżeli chodzi o ten Legend Pack, tutaj absolutnie nikt mnie nie interesuje. Bruno Sammartino nie znam, Dusty Rhodes nie lubię, Rick Rude nigdy jakoś mi nie przypadł do gustu, Jake the Snake Roberts był dobry, ale nie jest mi potrzebny. 14 nowych głów. Ja osobiście nawet nie wchodziłem do tych kustomizacji, tylko stworzyłem tam moją postać, ale po raz pierwszy od momentu, kiedy tworzę postacie, ta postać mi się nie za bardzo podoba. Nie wiem dlaczego, nie wiem, co tam zmienili, ale po prostu no jakoś nie podchodzi mi. A specjalnie kupować dla Kane'a bez maski, co prawda aktualnie, jeżeli wiecie, na Raw Kane ściągnął maskę, no tyle, że według mnie najlepszy Kane to był w tej masce, gdy zadebiutował w Hell in a Cell meczu pomiędzy Takerem a Shawnem Michaelsem na In Your House chyba. In Your House to było coś tam, coś tam. No nie pamiętam. Daniel Bryan bez brody, w sumie komu przeszkadza ta broda, no i CM Punk długie włosy. Według mnie CM Punk, jeżeli już ma te krótkie włosy, to już niech je ma. No, nie będę specjalnie tam zmieniał, bo i w sumie po co. Ale tak jak mówię, najbardziej czekam na Bigiego Langstona, bo według mnie to świetnie go zrobili. No i to tyle, moi drodzy ludziska. <laughs> Moi drodzy ludziska. Jakie jest wasze zdanie na temat 30 lat WrestleMania? Czy przeszliście grę? Jak wygląda wasz universe? Jakich używacie pasów mistrzowskich? Ja, że tak powiem, używam tego najnowszego pasa WWE, chociaż nie wiem, czy czasem nie przejść do tego starego, który John Cena wprowadził, bo w sumie to był bardzo ładny pas. Pas interkontynentalny, ten, który jest, pasy tag team. No w sumie nic tam nie zmieniałem, jeżeli chodzi o pasy, ale muszę odblokować te inne mistrzostwa.
No ale wiadomo, to jest 7 zł jednak. I naprawdę boję się, że mi nie będzie stać, nie będzie mnie stać na te 30 akcji, czy tam więcej niż 30. No i na Bigiego Langstona, bo to są moje dwa główne. Oh, i to już w sumie, moi ludziska, na tyle. Podsumowanie tygodnia pod koniec tygodnia oczywiście. No i co jeszcze? Te PWG, nie wiem, kiedy będzie podsumowanie tej nocy drugiej, ludziska, bo aktualnie nie mam totalnie czasu na oglądanie PWG. Postaram się na dniach to obejrzeć, ale nic nie obiecuję. To już wszystko. Ja już wam osobiście bardzo dziękuję za wysłuchanie, za obejrzenie. No i co? To tyle. Aha, jeszcze ważna taka informacja. Bardzo możliwe, że powstanie coś z DayZ, ale to są na razie tylko plany. Zobaczymy, czy plany przejdą do rzeczywistości. Więc to już wszystko. Ja już wam dziękuję bardzo serdecznie. Do usłyszenia, do zobaczenia i cześć! Yeah!